Co tam, Tails? Idziemy się najebać? Tak? Biegnij, Sonic! Biegnij! A! Co to? Kurwa chuj! Biegnij, Tails! A, dostałem! Dostałem kulkę! Co za chujnia! Co za chujnia! A, a co się dzieje? A co tu się odjebuje? Tej dzieciaki! Ty, zobacz, co się dzieje! A, zostaw mnie, chuju! A! A, a, a. Jeb się! O nie! A! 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 O chuj. Tails! Sonic, co tu się dzieje? A! A! Mutant! Budacie? Attention me! Ha! Sonic, chodź z nami! Jesteśmy futrzakami! Musisz nam pomóc! Jesteśmy zajebiści! Jestem furiesem! Och ty debilu! Musimy stąd iść! A! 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 Chodźcie tu, gni! D. A ty śmieciu! Niebieski uczak, śmieć pióro. Dobrze, zniszczymy go jeszcze. Ale musimy się zająć tym śmieciem pod nami. Tak, ty. Nigdy nas nie znajdziecie. My jebiemy się jak króliki. A! Zajebiemy was i zniszczymy każdą cząstkę z was. Śmiecie! Weź moją dupę.